Każdy tatuś i mamusia chce świętego mieć dzidziusia. Chcą, by dziecko było święte, z aureolą nieprzeciętne. Aureola, aureola, marzy nam się od przedszkola. Aureola, aureola, aureola.
O, czemu tak hałasujesz, mądralko?
Haha, mądralka sprawdza swój ekstra dzwonek do roweru.
Eee, do jakiego roweru? Przecież mówiłem ci ze sto razy, że papugi nie jeżdżą na rowerach.
A w cyrku?
A, nie wiedziałem, że chcesz zostać artystką.
Ho!
Powinnaś latać, a nie jeździć na rowerze.
Latać potrafi byle ptaszek, a na rowerku nie każdy ptaszek pojedzie. Ojej! Ale ekstra rower!
Chciałabyś ze mną pojechać? No to może cię później zabiorę. Będę musiał zawieźć świeżo upieczone przez zakonników chlebki do naszej kuchni Caritas. Piotrusiu, tak ci dziękuję, że mi pięknie pomagasz.
Wujku Nikodemie, mądralka zbudowała swój własny papuzi rowerek i będzie sama rozwoziła ziarenka ptaszkom.
I, i będziesz pomagała dożywiać ptaszki?
Aha!
Mm.
Jak zadzwonię, to wszystkie ptaszki będą słyszały, że już, już jadą pyszne ziarenka.
Pierwszy raz słyszę o papudze, która jeździ na rowerze.
Uh!
Piotrusiu, każdy powinien robić to, o czym marzy. Ja na przykład dzisiaj marzę o tym, żeby zostać wielką artystką malarką.
O.
Będę łączyć kolory. Żółty z niebieskim, czerwony z granatowym. Będą powstawały bajeczne barwy i piękne obrazy.
Marzenia masz piękne, ale to, co malujesz, to zwykłe bohomazy.
To sztuka nowoczesna. Pani w przedszkolu uczyła nas, że jak połączysz żółtą farbkę z niebieską, to powstanie kolor zielony. No spójrz, jakie to cudowne.
Wujku Nikodemie, popatrz! Oto słynna ptasia cyklistka, mądralka, tatam!
Bardzo pięknie na nim siedzisz, ale będziesz musiała jeszcze nauczyć się jeździć.
Jak to? Mądralka znowu ma się uczyć? Uff, uczyć latania, uczyć śpiewania, uczyć jeżdżenia. Tyle roboty.
No niestety, ora et labora.
Lora? <laughs> Lora to koleżanka mądralki z przedszkola. <laughs>
Ora et labora to stara zasada zakonników benedyktynów.
I znaczy coś strasznie nudnego.
Oj, nie.
Piotrek, przestań.
Hmm.
Ora et labora to znaczy módl się i pracuj.
To mądralka się modli i ostatecznie trochę popracuje, żeby tylko dostać aureolę.
No, ja też bym chciała mieć aureolę.
A, ja też, ale dziewczyny, nie możecie dostać aureoli, jeżeli obie chcecie zostać artystkami. Albo artystka, albo święta.
O nie, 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 nie. Tu się mylisz, Piotrusiu. Chodźcie, ja coś wam pokażę.
Och, mądralka uwielbia te wujkowe opowieści.
Nasz papież Jan Paweł drugi był wybitnym pisarzem, poetą i aktorem.
Jasne jak aureola.
To oczywiste.
A ten wybitny artysta, malarz, powstaniec i opiekun najuboższych, Adam Chmielowski, stał się świętym bratem Albertem.
To ciekawe.
Naprawdę?
Mhm.
Tak, tak, był wspaniałym artystą malarzem, który ofiarował swój talent i siły, a nawet swoją pracownię, by pomagać ubogim i opuszczonym. Chciał, by wszyscy mieli dom. I mówił, że człowiek powinien być dobry jak chleb. Ojej.
Słuchaj, Piotrusiu, to ci się przyda.
O, ja jestem dobry dla innych. Pomagam komu się da. Kolegom, rodzicom, nawet braciom zakonnym w piekarni. Robię co mogę.
Ale nam często dokuczasz.
Oj, dobrze, dobrze, będę lepszy.
Hm. Ja też pomagam. Sama nakarmiłam dzisiaj rybki, no i mądralkę.
To prawda, pyszniutkie ziarenka. Niam, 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 niam.
Sama podlałam kwiatki.
Bo ja ci przypomniałem.
Piotrek, przestań!
Co?
Oj, nie kłóćcie się, czy nie pamiętacie, co nam radził brat Albert, że mamy być dobrzy jak chleb?
Fakt. <laughs> Nie ma nic lepszego od świeżego chleba.
A, a, jak tu pięknie pachnie.
Aha.
A z czego robi się chleb?
<laughs> Zobacz, mądralko.
Z takich kłosków ze zboża wysypuje się ziarenka.
Ha! Ziarenka są super! Mądralka uwielbia ziarenka.
Tak, a potem ziarenka trzeba zmielić w młynie na mąkę.
A z mąki piecze się?
Mądralka już wie co.
No co?
Chleb! Taki dobry jak najlepsi z nas.
Bardzo pięknie to powiedziałaś, mądralko.
Jak artystka.
Ten obraz został namalowany przez brata Alberta, czyli przez Adama Chmielowskiego. Dostałem go dzisiaj rano do renowacji.
Do rewelacji?
Do renowacji.
Do odnowienia.
A!
Właśnie, e, muszę go odnowić, żeby jak najwięcej osób mogło podziwiać ten wspaniały obraz. Nazywa się Ecce Homo, co po łacinie znaczy oto człowiek.
Przedstawia Pana Jezusa.
Tak.
Brat Albert był artystą o wielkim sercu, prawda, wujaszku?
Prawda, Karolinko, prawda. I dlatego został świętym. A urodził się tu, w Igołomi pod Krakowem. Przyszedł na świat w zubożałej rodzinie ziemiańskiej. Był najstarszym z czwórki dzieci. Gdy miał sześć lat, mamusia w czasie pielgrzymki ofiarowała go Bogu. W wieku zaledwie osiemnastu lat brał udział w powstaniu styczniowym, w którym został ciężko ranny i dostał się do niewoli rosyjskiej. Tam w prymitywnych warunkach amputowano mu nogę. Jednak kalectwo nie przeszkodziło mu w tym, by kształcić się w najsłynniejszych szkołach i uczelniach Europy. Po powrocie do kraju, pod wpływem rekolekcji, zaczął malować obrazy o tematyce religijnej. Jeden z najsłynniejszych jego obrazów to Ecce Homo. Będąc u szczytu kariery, nagle porzucił malarstwo i świat sławnych artystów. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku w Krakowie przywdział habit zakonny i przyjął imię Albert, a następnie powołał do życia zgromadzenia, zwane popularnie Albertynami i Albertynkami. Z miłości do Boga i ludzi zamieszkał wśród bezdomnych i opuszczonych, by stać się ich bratem. Pomimo swojego kalectwa i prymitywnej protezy nogi nieustannie podróżował, by zakładać wciąż nowe ogrzewalnie, sierocińce dla dzieci i młodzieży, domy dla starców, kuchnie ludowe dla najuboższych. Przykładem swego życia brat Albert nauczał, że trzeba być dobrym jak chleb, by móc się dzielić jak chleb. Zmarł w Krakowie w dniu Bożego Narodzenia, w przytułku, który sam założył.
Jego pogrzeb na cmentarzu Rakowickim stał się pierwszym wyrazem powszechnie oddawanej mu czci. Papież Polak, święty Jan Paweł drugi, nazwał go najpiękniejszym człowiekiem swojego wieku. Po latach sam go beatyfikował na krakowskich Błoniach, by wkrótce kanonizować go już w Watykanie.
Ten brat Albert był lepszy dla innych niż dla siebie.
My też powinniśmy być lepsi dla rodziny, dla sąsiadów, kolegów i koleżanek.
Dla ludzi od nas słabszych i starszych.
No tak, bo czasami wystarczy drobiazg, ustąpić komuś miejsca w tramwaju, metrze, w autobusie.
Wystarczy przepuścić kogoś w drzwiach.
No tak, albo powiedzieć komuś na ulicy dzień dobry.
Wystarczy dbać o kwiaty, o trawę.
No i pomagać zwierzętom i ptakom, dokarmiać je.
No, no tak, bo to są nasi bracia mniejsi.
Ha, żeby szczęście pomnożyć, to trzeba je podzielić jak chleb.
Warto dzielić się dobrocią.
Tak jak chlebem. Człowiek powinien być dobry jak chleb, którym każdy może się najeść, gdy jest głodny. Widzę, że pokroiłem trochę nierówno. To dla siebie zostawię ten najmniejszy, a wy dostaniecie duże, proszę, Piotrusiu.
Dziękuję.
Tak powiedziałby święty brat Albert.
Tak.
Dziękuję.
Dziękuję. Mmm.
A teraz spróbujcie, jak smakuje świeży, chrupiący chleb.
Mm.
Mm.
Mniam, mniam.
Pyszny!
Doskonały.
My też podzielimy się tym chlebem i zawieziemy go tam, gdzie na niego czekają.
Żeby trafił do ludzi samotnych i bezdomnych.
Mhm.
No to co? Zaśpiewamy o dobrym jak chleb artyście malarzu?
Jasne jak aureola, że zaśpiewamy o bracie Albercie.
Tak! Uwielbiam śpiewać!
Śpiewa! On nie przestał być artystą, kochał ludzi ponad wszystko.
I malował życia farbą.
Wiarę w Boga sercem hardą.
To Chmielowski, to Chmielowski.
To Chmielowski, to Chmielowski, Franciszkanin, malarz polski.
Najbiedniejszych z nas miłował, tak jak brat naszego Boga.
Posłuchaj świętego Alberta, bądź dobry, zapamiętaj,
Bądź lepszy dla bliźniego
niż dla siebie samego.
Bądź lepszy dla bliźniego niż dla siebie samego. Z franciszkańską duchowością, nie z jałmużną, nie z litością.
Szedł wśród ludzi najbiedniejszych, brat nasz Albert, polski święty.
Głodnych karmić, nagich odziać.
Miejsc bezdomnym nie żałować. O to walczył malarz sumień, nie mów proszę, nie rozumiem.
Posłuchaj świętego Alberta, bądź dobry, zapamiętaj,
Bądź lepszy dla bliźniego,
niż dla siebie samego,
bądź lepszy dla bliźniego,
niż dla siebie samego.
Jak chleb dobrym bądź dla świata, w najbiedniejszym dostrzeż brata. O to walczył malarz sumień.
Nie mów proszę, nie rozumiem.
Posłuchaj świętego Alberta, bądź dobry, zapamiętaj. Bądź lepszy dla bliźniego niż dla siebie samego. Bądź lepszy dla bliźniego niż dla siebie samego. Posłuchaj świętego Alberta, bądź dobry, zapamiętaj. Bądź lepszy dla bliźniego niż dla siebie samego. Bądź lepszy dla bliźniego niż dla siebie samego.